To jest wolontariusz przed, a to jest wolontariusz po.
Są naprawdę słabej jakości zdjęcia i mają też kiepskie komórki, jak już robią te zdjęcia.
Jezus Chrystus jest w centrum i to my wszyscy do Niego zmierzamy. I to mamy wspólną drogę do przebycia, żeby odkryć na nowo też i sens wspólnoty, i wspólnoty z Nim, jakoś tak osobiście, ale też i sens wspólnoty naszej, jaką tu tworzymy.
Pobłogosław, Panie, z wysokiego nieba, co by na tym stole nie zabrakło chleba.
Jesteś w danym miejscu i żyjesz danym miejscem. To wtedy łatwiej jakby wchodzi w pracę, w relacje, co mówiliśmy o tym Facebooku, czy tym Instagramie, Whatsappie. Że jak jesteś aż fale, jedną nogą w Polsce, jedną za granicą, no to takie życie przebiega i też potem no, frustracje różne się robią, niestety. 4 lata mieszkałem w takim miejscu, że w cieniu było 34-35 stopni, nie? W cieniu. W najchłodniejszym miejscu w domu.
Zdzieszowice. Zdzieszowice! Nysa się prezentuje w ten sposób. Warszawka. O, przepraszam, tutaj cię podchodzę.
I ciach!